Też coś
Bo on się chciał od mnicha czegoś dowiedzieć.
Nie zrozumieliście. Powiem w ten sposób, nie zrozumieliście tego filmu. I polecam wam go obejrzenie jeszcze raz, ale kiedyś, kiedyś, za parę lat. Poważnie. Także i chłopie, nie będzie happy endu na pewno.
A papów też nie będzie.
I tak pewnie nic nie zrozumiemy.
Zrozumiecie.
Nie, to jest akurat.
Tam będzie wszystko już pokazane. <laughs> Bardzo dobitnie nawet.
A teraz mam dylemat, bo mam jeden kubek, a zrobiłam sobie kawę i budyniu.
Boże mój jedyny.
Ej, weź.
Tak na temat filozofii życia, tak?
Co tam nagrałeś? Chodź mi to pokaż.
Nic.
No chodź.
Już? Już przemyślałeś wszystko.
Tylko.
Boże.
Już!
Myślę o nas.
Und dann denke ich, dass es immer
Że wciąż będzie tak jak teraz. Że się nie odważysz.
Słuchajcie, będziemy oglądać Larsa von Triera, twórcę Dogmy, twórcę wielu <laughs> dobrych filmów, takiej serii jak... Boże, jak to się nazywało?
Królestwo.
Też, Królestwo też. Czy Złote Serce, czy coś takiego. No nieważne. Zrobił trzy filmy, które są w jakiś sposób ze sobą połączone. Jest to Tańcząc w ciemnościach, Przełamując fale, Idioci. My obejrzymy dzisiaj Tańcząc w ciemnościach z Bjork. Tak jak mówię, jest to musical, w którym są elementy dogmy. O dogmie rozmawialiśmy i zobaczycie tam takie sceny w filmie, kiedy będzie ona jechała pociągiem i śpiewała i tak dalej, i tak dalej. Wyrywa z butów. To się pozostawia właśnie taki film bez komentarza. To jest właśnie tego typu film. Podobno on miał szansę na Oscara, ale nie dostał ze względu na to, że jest zbyt mocna wymowa antyamerykańska w tym filmie. To, co robi von Trier w swoich filmach, to jest po prostu przechodzenie samego siebie. Granie na takich emocjach, że... Teraz tak jak wam mówiłem, że po obejrzeniu tego filmu człowiek już nie jest taki, jak był, autentycznie. Tu jest coś niesamowitego pokazane. I Przełamując fale jest jeszcze lepsze. W tej chwili. Zobacz.
Woda!
Dobra, wystarczy. Ile tam tej kawy ma? To... Wyrywa z butów.
Jesteście w odkrytej kamerze.
Alicja w Krainie Czarów.
Dobra, wyłączcie ten film. Weźcie już to wyłączcie.
Nie zrozumieliście, bo powiem w ten sposób, nie zrozumieliście tego filmu.